Uczniowie Zespołu Szkół Politechnicznych po raz kolejny odnieśli sukcesy podczas olimpiad technicznych. Udaliśmy się do szkoły, aby porozmawiać z laureatami i ich opiekunami.
12 maja bieżącego roku odbył się w Poznaniu turniej Olimpiada Innowacji Technicznych. Z naszej szkoły brało udział 10 uczniów w czterech kategoriach grupowych. Było to 5 prac, dwie prace w kategorii usprawnienie software'owo-techniczne i po jednej pracy w kategorii praca ekologiczna, pomysł techniczny i użyteczna praca dyplomowa. Wszystkie te prace znalazły się w czołówce tego etapu wojewódzkiego. W każdej kategorii uzyskaliśmy pierwsze miejsce i w kategorii usprawnienie software'owo-techniczne, gdzie były dwie prace, dodatkowo było też drugie miejsce. Uczniowie, którzy zajęli pierwsze miejsce, automatycznie uzyskali tytuł finalisty Olimpiady Ogólnopolskiej, co pozwoliło zwolnić ich z etapu pisemnego egzaminu zawodowego. Dodatkowo tutaj największy sukces, jedna grupa, mianowicie w kategorii ekologicznej, w dniu 21 maja zajęła trzecie miejsce, przepraszam, na Olimpiadzie Ogólnopolskiej.
Tytułem naszej pracy był wpływ spływów wód roztopowych na zanieczyszczenie wód Wrześnicy. Badaliśmy próbki wody pobrane z Wrześnicy, przedstawiliśmy wnioski na olimpiadzie, no i zajęliśmy trzecie miejsce na ogólnopolskiej.
Badaliśmy różne czynniki, takie jak azotany, fosforany, czynnik pH, zawiesiny ogólne i to miały bardzo różne były to wyniki ze względu, czy to były w miejscu miasta, czy na wsi. Różne to były wyniki. Na przykład na wioskach były to duże zanieczyszczenia azotanowe, za to w miastach duże były czynniki fosforanowe z różnych ścieków, które dopływały do Wrześnicy.
Badania wykonywaliśmy w okresie od początku roztopów do ich zakończenia, kiedy obserwowaliśmy natężenie przepływu wód we Wrześnicy, jak zmieniało się, stąd też można było analizować intensywność spływu powierzchniowego.
Współpraca z nimi zawsze wygląda dobrze, akurat z tymi uczniami. Bardzo chętnie brali udział we wszystkich przedsięwzięciach, zwłaszcza zbieraniu próbek, co czasami było nawet nieco ryzykowne, bo to w końcu był początek roztopów, zimno, mróz, lód, a trzeba było wydobywać próbki spod lodu wręcz. W każdym razie później również uczniowie świetnie się sprawowali, chętnie przeprowadzali badania, interesowali się tym, co robią, poznali trochę nowego sprzętu w laboratorium, który właściwie mogą zobaczyć tylko i wyłącznie tam, bo to jest jedyne miejsce, Wodociągi Wrzesińskie i ich laboratorium to jedyne miejsce na naszym terenie, które dysponuje takim sprzętem.